No to zaczynamy nowy dzień. Wczoraj w nocy sobie zdjąłem włoski, chcę sobie założyć nowe. Bo już miałem mało warkoczyków, podpadają, no tak mniej więcej wytrzymują około miesiąca. Już miesiąc minął. Więc co? Pęk! Idę sprawdzić, jakie zwierzęta wstały. Bo zwierzęta ludzie, czyli Asia i, i Ryś jeszcze śpią. <laughs> A zwierzęta... Zwierzęta... O, ktoś przyjechał ładnym Nissanem. A zwierzęta inne. Zaraz sprawdzimy. Zaczął padać deszczyk. Czyż to nie fajne? Naprawdę. To co to za zwierzątka? Hmm. Króliczki. Kurki. Dzień dobry, panie króliczku. Pieski, kotki, małpki, ale to na drzewach. O, mango. Stopłem mango. Śniadanko o dziewiątej mamy. Ale przyjemnie. Uwielbiam, jak tu pada. Się już jest ponad miesiąc, do tego słońca to się tak naprawdę nie chce za bardzo. Jak mam być zupełnie szczery. Dzisiaj sobie zrobiliśmy przed śniadankiem poranne przejście po wiosce. Łopcinamy, co tu mają. Jak to wygląda. Po południu jedziemy na nasze ulubione żeberka. A co? Reklama dźwignią handlu. Mają zawsze, mają dużo punktów, mają wystawione głośniki i z tych głośników napierdala ciągle w kółko to samo, to, czyli co oni mają w sklepie. No to ruszamy na śniadanko do pani. Ona tak naprawdę nie ma żadnej restauracji, gotuje dla swojej rodziny. Jak u niej zamówisz, to, e, to po prostu robi jedzonko. Jest wegetarianką, weganką, <laughs> więc Rysiu się nie naje. Ale widzieliście, jak szybko marihuana tu rośnie? Jestem w szoku normalnie. Jak to mówią, Rysiu, spiesz się powoli. Wiesz, przykład z to żółwia. Nasza właścicielka jedzie szybko jeszcze dokupić jakieś rzeczy na śniadanie.
Zobacz, taką fajną świnkę morską ma. Wczoraj tu pikałem.
Zaczyna się pyszny dzień. Przed chwilą pani...
Nie wiem, czy to jest kawa, czy herbata. Wlej herbatę.
Powąchaj. Co to jest?
Herbata.
Herbata to drugi może z kawą, a może z kawki. Zaczynamy smaczny dzień.
Chyba herbata.
Rysiu zaczyna od herbatki. Mamy chapati, mamy mładzi czy bładzi, płapadzi, nie wiem, bo już zapomniałem. Sałatkę za chwilę nam przyniosą jeszcze. O, tu masz, Rysiu, cukier, w końcu masz cukru ile do woli.
Ona chyba jest słodka.
Przed chwilą prowadziłem live'a. Jakby ktoś chciał coś zobaczyć więcej, jak to było przygotowywane, to jest na fanpage'u Wujek Porada. A my zaczynamy smaczny dzień. No i to jeszcze pełne rzeczy poprzenoszą. Mmm, ile, Rysiu, koło ciebie.
I jeszcze coś innego niesie. A mleko i to.
O, mleko kokosowe. A co to jest?
To chyba kawa. Kawa?
Chai, chai.
Czaj, to herbata.
Na hii chai.
O.
Tu, a, dobra, to nie wiem.
Także nie wiem. Pierwszy raz w życiu piję bawarkę z mlekiem kokosowym.
Próbuję też.
Naprawdę, wiesz jakie dobre? Wlej sobie.
Dobra, pomału.
Asia!
Poszła
Chodź, bo zjemy ci wszystko.
Asha
Asia!
Asia. Adam chcesz?
My friends. Nie.
jina langu
A to co? Ja to nie.
na mimi, na mimi Asha.
Asia.
Mm. Przepyszny dzień się zapowiada. Najważniejsze w tym wszystkim jest, że to jest wszystko stąd, że oni to wszystko sami robią.
Świeżo robione jest.
Świeże wszystko zerwane. Awokado.
Czyściutkie wszystko naprawdę, że...
Mm. Chapati z awokado i z tym, z tym. Mm.
Mleko?
Tak, do herbaty, proszę do herbaty.
Kokosowe. Do herbaty.
Co to jest słodkie?
Style. Uh, chickpea.
Każdy inny.
Alikuwa huyu hataki
Chickpea?
Yeah.
chumvi
U nas solza.
eh?
Chickpea?
U nas solza to jest.
Yeah.
Salsa.
Solza. A ketchup?
Do you have a ketchup? Ketchup?
Słuchaj.
Rysiu like ketchup.
Uh, I have some, but it's a bit hot.
A ketchup? Ketchup.
I ma, ale trochę e, ostry.
Yes.
Nie chcę. Dobra, no
<laughs> Ale pyszne.
Nirudishe hii
No. Ale to pyszne.
yako
Spróbujcie, masz.
dobra.
No ale to jest tutaj, to jest racja.
No ma.
Ja chciałem, żebyś z ręki zjadła. Nie chcesz, to masz ja.
Ej.
This is hot a bit.
Yes, let's go, Ryszard.
And you don't have cups for tea, for juice.
Nie było.
We didn't put.
Przykrycia nie przyniósł.
Asia is dead. Afryka zabija. Czego widzę tego w Afryce?
Osła widziałem, tu inne takie tutaj.
W krowy jeżdżą, w osły?
No, to więcej nie.
O!
A tam drugi jest.
Nie podchodź, bo cię kupnie.
To nie jest akurat tego.
<laughs>
Ale to ogier jest, to może coś zrobić.
No.
Jak tego też Trzy, trzy nagrobki znalazłem.
Cmentarz.
A tu świeżego ktoś zakopali, bo tu
Jo, pod palmą. Łeb się puknij. Skrót przez wujka poradę. Zrobione jak zwykle. Nie warto używać map Google, bo one prowadzą cholera wie gdzie. Ale chyba się da radę przejść. Mamy tu. <laughs> Są dziewicze. Naprawdę nie ma żadnego sklepu, niczego, ale znalazłem jakieś lokalne coś, ale chyba zamknięte. Mam się pić te wody, bo oczywiście nie wziąłem. Sprawdzę, co to jest. Są jakieś butelki. Jest pani. Zaraz się spytamy. Czemu? O, na stare lata. Torba i kij. W sumie mam tylko kij. Nie wiem, czy to się liczy. Gościu chyba bardzo chce, żeby pojechała. Bo czekamy na nią, krzyczam na nią, że ma biec, że ją na barana weźmie i nic. Mam taką fryzurkę dzisiaj. My jedziemy teraz najtańszym środkiem lokomocji, tak bo nie wiem, czterdzieści groszy. Tak około. Budżet się robi coraz bardziej. Czy w Afryce jazda jest niebezpieczna? Zobaczcie, gościowi aż włosy dęba stanęły, <laughs> jak kierowca jedzie. <laughs> Oh fuck. Swój sklep. Adam Store. A? Ulubione żeberka Rysia. Hello! Najlepsze żeberka w tym. W Afryce. Prawda, Rysiu?
martwili się.
Szczęśliwy.
Z Remigiuszem i
Kilo żeberek żem zamówili. Teraz będzie wpidalać.
za gorące.
No, to wszystko jest gorące.
No dobrze, no ma być.
Ocean gorący, kobiety gorące, no i żeberka gorące. Darlim się. Teraz jedziemy do domku. Czekamy na autobusik i jedziemy do chaty. Tak się jedzie. Jest taki pełny, że nie są ludzie poza, poza drzwiami w ogóle. <laughs> Ja pierdolę. This is Africa. Dobrze, że my nie musimy wisieć.
Ale to im tu pokaż na zewnątrz, bo tak to by nie wierzą.
To jest chyba za pół ceny, kurde, wtedy. A kto tu się dzisiaj tak spiekł? Mordusie ma taką czerwoną? Adaś, a czemu? Bo nie używa kremu. Głupi, głupi, głupi.
La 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 la, nawet może być.
Dawaj, tu go. Brzy, brzy, brzy.
We, mimi niende juu.
Ale to jest damski, nie męski, damski. Yy, gęs nie ma. Ja byłem tam, na końcu ulicy.
Jest.
No kurwa, gdzie jest?
Kici, kici, miau, miau. Kici, kici. Idę po Aśkę. Nie dlatego, że on się boi, tylko przyjść, tylko że ją lubię. Czambo.
Mambo vipi?
Mambo wifi.
Kama kawaida, mambo yanaenda.
Yeah. No. <laughs> Są zajebiści. Idę po Aśkę, żeby ją odebrać. A dokończę dzień. Jutro szybko zacznę dzień, bo za parę godzin jadę po następne trzy osoby do naszej nowej grupy. Odbieram je z lotniska po pierwszej. Wszystko już ogarnięte, samochód, nocleg, wszystko. Działamy. No to co, bye. Zapraszam na następny odcinek. Pa! Poa poa, my brother. What's your name, brother?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, my name is Agustino.
Agustino?
Yeah, yeah.
Oh, fuck. This is true name.
Yeah, yeah, yeah. New name, my brother.
Trudne sprawy, wersja tanzańska. Siedzą, oglądają i się śmieją co chwilę, to jest fajne ich obserwować. <laughs> Są, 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 są. Najgorszy wkur ever. Mam. Kurwa, godzina spóźnienia z hakiem, kurwa. Boże, użycz mi pogody ducha. Dobra lekcja pokory. Nie mam jej. <laughs> Bierz do środka. To, co możecie, bierzcie do środka, bo, bo to nie jest pewne, że to nie spadnie.